Cześć, witam Cię na Coaching dla duszy. Ja nazywam się Agnieszka Janiszewska-Szczepanik, jestem life coachem, trenerem, prowadzę indywidualne sesje life coachingowe, jak również warsztaty takie rozwojowe, Obudź w sobie artystę, kariera freelancera od marzenia do biznesu i krąg mentorów. Dzisiaj chciałabym w tym właśnie nagraniu powiedzieć kilka słów na temat tematu, który no najbardziej mnie interesuje, jeżeli chodzi o moją pracę, samorealizacji. I być może również to, co powiem, przyda się Tobie, bo jeżeli masz jakieś swoje marzenie jeszcze niespełnione dotyczące twórczej e, części Twojego życia, takiego twórczego obszaru, artystycznego lub po prostu biznesowego, zawodowego, no to zjawisko, które opiszę, może w jakiś sposób blokować spełnienie tego, na czym Ci zależy. Dlatego też <laughs> zapraszam do wysłuchania, no i po prostu oceń, na ile, na ile to, o czym powiem, dotyczy być może Ciebie lub też nie dotyczy. <laughs> To, co chcę powiedzieć, to zjawisko, jakie opisał Abraham Maslow. Myślę, że kojarzysz Abrahama Maslowa z tej legendarnej piramidy potrzeb, jaką, no, jaka często jest przywoływana w różnych kontekstach. Samorealizacja jest w niej na samym końcu, jest zwieńczeniem ludzkich potrzeb, czyli taką najwyższą potrzebą, no, związaną z tym rozwojem, z osiąganiem w życiu tego, czego chcemy, w czym jesteśmy dobrzy, co jest spójne z naszymi indywidualnymi predyspozycjami, kompetencjami, umiejętnościami, no ale też po prostu tym, co nas interesuje, najbardziej pociąga. W tym obszarze życia, gdzie jesteśmy sobą, tam się zazwyczaj samorealizujemy. No i właśnie, zacznę od Abrahama Maslowa, który no już wiele lat temu pytał swoich studentów na jednej z prestiżowych amerykańskich uczelni. No podczas zajęć z nimi zapytał jedną grupę, kto tutaj w tej sali z waszej grupy chciałby napisać jakąś znaną powieść amerykańską, zostać gubernatorem, rozkręcić jakąś firmę, zostać może prezydentem, tak? Tego typu serię pytań zadał Abraham, Abraham Maslow swoim studentom. No, spodziewał się raczej pozytywnej reakcji, tak? No bo no, ludzie u, jakby stojący na początku swojego życia, swojej kariery też ym, spodziewał się, że będą mieli duże różne ambicje, marzenia, cele, może nawet za duże trochę, no bo to młodzi ludzie y, mają prawo marzyć odważnie. A tutaj napotkał całkowicie odmienną reakcję. Ludzie zaczęli patrzeć na siebie, ci studenci, tak porozumiewawczo, gdzieś się tam trącać łokciami, czerwienić, chichotać. Generalnie te, te pytania Maslowa raczej wzbudziły w nich duży dyskomfort, tak? Czyli no, Maslow był zaskoczony, jak na naukowca przystało, zaczął to badanie powtarzać na kolejnych grupach studentów, no i zawsze było to samo. Bardzo rzadko zdarzało się, żeby reakcja była przynajmniej tak w większości entuzjastyczna. Raczej ludzie zachowywali się w ten sposób, jakby było im jakoś wstyd, czy po prostu czuli się niekomfortowo z tymi w ogóle pomysłami Maslowa, tak chcieli zmienić temat. No i to go zastanowiło i doprowadziło do właśnie opisu takiego zjawiska, jakie nazwał kompleksem Jonasza. No i czym jest ten kompleks Jonasza? Być może ktoś, kto ogląda teraz to nagranie, też na niego cierpi, także <laughs> jest to coś takiego powszechnego, popularnego. Jonasz, no to jeżeli chodzi o samą nazwę, no to to jest taka metaforyczna nazwa nawiązująca do opowieści biblijnej izraelskiego proroka Jonasza, który otrzymał od Boga polecenie udać się do miasta Niniwy, stolicy Asyrii, gdzie no według starotestamentowego Boga Jahwe działo się bardzo źle, ludzie grzeszyli, generalnie no, Sodoma, Gomora, tak, i, i należało tam pojechać i to miasto gdzieś wybawić od tego losu ich. No i tutaj nieszczęśnik Jonasz dostał właśnie takie polecenie, został wybrany do tego, do tego zadania. No nie wiem, jak ty zareagowałbyś na tego typu misję życiową. No Jonasz nieszczególnie się ucieszył, stwierdził, że nie będzie popularny, jak tam pojedzie i będzie do tej ludności gdzieś tam przemawiał, nawoływał, żeby przestali robić to, co robią, a jest im <laughs> z tym przyjemnie i dobrze, no to, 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 to raczej nie wzbudzi to ich akceptacji i on tam w ogóle się nie zamierza wybierać. Wsiadł na statek, zameldował się w statku, który, na statku, który płynął totalnie w odwrotną stronę niż miasto Niniwa. No i co się wydarzyło? No, za, y, wypłynął y, w morze, tak, no i po jakimś czasie rozpętała się ogromna burza, sztorm taki już grożący życiu całej załogi. No i Jonasz taką drogą no, introspekcji, zastanowienia się, modlitwy zorientował się, że no, ma to coś wspólnego z tą jego decyzją, że chciał uciec od tej, od tego zadania, e, które wyznaczył mu Bóg. No i wyskoczył, <clears throat> zdecydował się wyskoczyć jako pierwszy z tego statku, żeby go uratować i żeby nie wszyscy musieli utonąć. No tak się wydarzyło, że rzeczywiście ta burza nieco się uspokoiła, kiedy Jonasz wyskoczył ze statku. Tam został mm, połknięty przez wieloryba, jeżeli można nazwać to szczęśliwym <laughs> zbiegiem okoliczności lub też rozwiązaniem sytuacji, ponieważ no nie, nie utonął, tylko właśnie wieloryb go popchnął, połknął i wyrzucił na brzeg.
No i Jonasz w międzyczasie właśnie dość mocno się nad sobą zastanowił, stwierdził, że nie, że, że nie może, nie ma sensu uciekać przed tym swoim powołaniem, misją życiową, drogą życiową, no bo właśnie ta burza mu pokazała, że, że nie kończy się to dobrze. No i taką <laughs> drogą alegorii Maslow właśnie określił tego typu ludzkie zachowania kompleksem Jonasza. Są też różne inne zbieżne zjawiska opisane naukowo, o których może przy innym oka- przy innej okazji opowiem. Ale właśnie no, to jest dość mało znane, a myślę dotyczy wielu z nas. To jest właśnie to takie przekonanie, że nie zasługuję na ten sukces, czy nie zasługuję na, na tą właśnie drogę swoją życiową, która byłaby dla mnie najlepsza. I to jest właśnie takie paradoksalne, bo z jednej strony gdzieś nas tak wewnętrznie kieruje. Ja nie mówię, że to musi być jakaś wielka w ogóle misja rozumiana w taki mistyczny sposób, tylko po prostu no, mamy jakiś zes- zestaw predyspozycji, kompetencji takich naturalnych mm, ciągot w jakimś kierunku życiowym. No chyba każdy z Was się ze mną zgodzi, że no nie jest tak, że moglibyśmy być w życiu wszystkim i zawsze będziemy tak samo zadowoleni, tak? Że ja mogę być life coachem, trenerem, księgową, piosenkarzem, kimkolwiek i zawsze będzie okej. No nie, są jakieś obszary, gdzie czułam się, czuję się lepiej, bardziej spełniona i generalnie idzie mi to też wtedy lepiej, bo <laughs> to wszystko jest połączone, tak? To jak się czuję z tym, jak, jak potem te rzeczy wychodzą zazwyczaj, jeżeli robimy to z zaangażowaniem. No a z drugiej strony właśnie to czujemy, gdzieś nas to mocno nakierowuje. No mam już takie doświadczenie też pracując z ludźmi, że, że jednak rzadko jest tak, że ktoś tak zupełnie nie wie, co, co by wolał, a co by nie wolał. No zazwyczaj mamy to wewnętrzne przekonanie, gdzie byłoby nam dobrze, a tam często nie idziemy. Właśnie, właśnie często wsiadamy w przeciwnie, w statek, który płynie w totalnie przeciwną stronę. No i to, co właśnie przed czym Maslow ostrzega, to no rozpęta się burza, jeżeli tak zrobisz, tak? Burza rozumiana jako takie nawet wewnętrzne cierpienie, no albo burza w twoim e, życiu zewnętrznym, no że generalnie ta, ta, ta droga, która nie jest twoja, będzie po prostu tak niesatysfakcjonująca, że, mm, że napotkasz liczne trudności, problemy, ale przede wszystkim chodzi o takie wewnętrzne cierpienie, które czasem jest trudne do zdiagnozowania. Ludzie mówią, tak się nie za bardzo czuję, ta praca nie przynosi mi sensu, nie widzę w ogóle, po co to robię, no niby wszystko jest okej, niby tam mi płacą, niby jest bezpiecznie, może mam jakieś benefity. Czy ludzie są bardzo w porządku, to jest też bardzo ważny aspekt, tak, mam super współpracowników, no ale, tak, i to ale oznacza właśnie ten stan, który Maslow opisał jako metachoroba. On jest dość trudny do zdiagnozowania, no bo to nie jest żaden wirus czy żadna taka dolegliwość, którą można za pomocą środków medycznych gdzieś tam uchwycić, zdiagnozować i wyleczyć. No tylko to jest cierpienie związane właśnie z brakiem samorealizacji, no czyli coś takiego bardziej abstrakcyjnego, ale to nie oznacza, że nieprawdziwego.
Maslow pisał wyraźnie o tym, że to, to jest realne cierpienie psychiczne, no tyle, że właśnie trudniej je mm, zrozumieć, a im bardziej od tej swojej drogi odejdziemy, no to tym mniej czujemy w ogóle, o co, o co chodzi i tym trudniej nam jest e, zrozumieć i znaleźć połączenie pomiędzy tym, jak się czujemy, a tym, czego nie robimy lub też co robimy w życiu, a, a nie sprawia nam radości, no bo zaczynamy się po prostu w tych takich nieswoich mm, drogach życiowych, torach gdzieś tam no, osadzać mimo wszystko i, i to robi się przyzwyczajeniem, także no, no wiadomo, jak ze wszystkim, im szybciej wdrożyć jakąś pozytywną zmianę, tym lepiej, ale też no nigdy nie jest za późno. Nie ma sensu gdzieś tam na jakimś rozszalałym e, <laughs> burzą statku przebywać zbyt długo. To zjawisko opisane zostało też przez wielu innych myślicieli, naukowców. Taki psychoanalityk e, austriacki mm, Otto Rank pisał o tak zwanym lęku przed śmiercią i lęku przed życiem. I on to tak trochę <laughs> em, odmiennie rozumiał niż, niż intuicyjnie byśmy to odczuwali, bo lęk przed śmiercią to jest lęk przed konformizmem. Znaczy śmierć to jest taki totalny, słuchajcie, konformizm, czyli po prostu jestem taka jak wszyscy, robię tak jak moje otoczenie, nigdzie się tam nie staram jakoś wyróżnić. Nawet nie, nie chodzi o takie wyróżnienie, żeby zrobić na kimś wrażenie, tylko no nie staram się siebie usłyszeć, nie staram się robić tego, co mi by sprawiło satysfakcję, dlatego że mm, no chcę być przede wszystkim bezpieczna, chcę być akceptowana przez ten, przez to moje otoczenie, grupę, co jest oczywiście naturalną potrzebą. No ale to jest ta śmierć w takim psychicznym rozumieniu, no bo ona niesie ze sobą właśnie tą realizację z tego życia, które dałoby nam, mm, które dałoby nam tak ten proces samorealizacji, spełnienia i właśnie realizacji swoich celów, spełniania swoich marzeń. No właśnie, więc mamy ten lęk przed śmiercią i mamy lęk przed życiem. Życie to jest właśnie samorealizacja i jakby ona może łączyć się z tym, że no trzeba trochę wyjść przed szereg, to jest naturalne. No wyobraź sobie, że jesteś w jakiejś grupie, czy to takiej pierwotnej, rodzinnej swojej, czy też wtórnej, ale jakiejś bliskiej, gdzie, gdzie to jest twoja paczka znajomych, tak, może z pracy. No i wszyscy no jakimś kluczem się tam <laughs> zawiązaliście jako ta grupa. No i to jest naturalne, że czujesz się tam bezpiecznie, czujesz się tam okej i nieszczególnie chcesz gdzieś się tam mocno wyłonić, odejść od nich, wyjść przed szereg, no żeby nie utracić tych, tej gratyfikacji, tego, tych korzyści, które masz, będąc częścią tej grupy. No a samorealizacja, no to jest właśnie ten sam czubek piramidy Maslowa ponad tą potrzebą mm, akceptacji ze strony innych, no więc może się trochę, może mogą się te dwie potrzeby tak na siebie no zazwyczaj wpływają, no i może się tu coś zacząć zmieniać. Z mojego doświadczenia wynika, że to nie jest tak, że my coś tracimy. Może tracimy, tak? Jakieś tam stare relacje, niektóre może ulegną pewnym modyfikacjom, jakimś rozluźnieniom, ale naprawdę na drodze samorealizacji to dopiero poznaje się ludzi, którzy są ci bliscy, bo po prostu oni robią podobne rzeczy do twoich, oni tym bardziej gdzieś cię tam popychają na tej twojej drodze, inspirują, także to my po prostu stojąc tu, gdzie stoimy dzisiaj i bojąc się iść dalej, nie możemy zobaczyć, co tam jest dalej, tak? No stoimy na jakimś tam mm, jakiejś wysokości, <laughs> wspinając się na szczyt, no i nie jesteśmy w stanie zobaczyć tego, co widać z samego wierzchołka góry, no to to jest naturalne, natomiast no boimy się ruszyć z tego miejsca, gdzie jesteśmy, no to dużo się mówi, tak, o takiej strefie komfortu, to jest to. No więc właśnie to jest te, to są te dwa lęki, które, między którymi my jesteśmy tak trochę szarpani, tak, między tym lękiem przed śmiercią, a lękiem przed życiem, czyli chcielibyśmy spełnić swoje marzenie, chcielibyśmy się na czymś takim skupić, swoim, odważyć, zdecydować, no ale boimy się wyjść przed szereg. To, to jest dość częste i to dość często też słyszę od ludzi, więc to też nie jest tak, że ktoś nam źle życzy w tych naszych grupach znajomych czy, czy rodzinie, tylko no nie rozumieją, tak, to no, no, no poznaliśmy się, czy jakieś przyjaźnie nawiązały się na tym etapie mojego życia, tutaj jest mi dobrze, bezpiecznie. No jak ktoś zaczyna jakąś taką y, drogą odmienną iść, no wiadomo, jest to dla innych może nie zawsze zrozumiałe. Oni po prostu mogą czegoś nie rozumieć, niekoniecznie od razu chcieć dla nas źle. Chcę też tylko bardzo mocno podkreślić, że to jest okej, tak? Że to nie jest źle, że na przykład jeżeli czujesz, że boisz się jakiejś oceny ludzi, czy boisz się właśnie, że gdzieś straciłbyś akceptację jakiejś grupy, że to jest źle. Nie, to nie jest źle, to jest naturalne. My to mamy w ogóle wszyscy wgrani jako program, taki myślę jeszcze na poziomie biologii można powiedzieć, który wynika z tego, że no w czasach prehistorycznych, może jakiegoś, nie wiem, paleolitu czy innych epok rozwoju Ziemi, no to to było, kiedy już ludzkość była, <laughs> oczywiście, no to ym, było to naturalne, że my się trzymamy tej naszej jaskini i generalnie mm, tam jesteśmy bezpieczni. No wtedy jakbym chciała być indywidualistką i sobie nie, idę swoją drogą, zostawiam was, mnie interesuje tamta ścieżka w lesie, udaję się tam sama, no to groziła mi śmierć najzupełniej fizyczna, tak, no bo tygrys szablozębny <laughs> mógłby być za pierwszym, drugim, dziesiątym drzewem tego mojego spaceru i nikt by mi nie pomógł, nikt nie wyszedł, by nie rzucić w nim kamieniem, nie miałabym tego mm, komfortu bycia w grupie, tak? Czyli to jest taki atawistyczny lęk przed śmiercią. Jestem w tej grupie i tu jestem bezpieczna i to jest w nas normalne, ludzkie, że taki, e, taką potrzebę mamy być w tych grupach, no tylko dobrze znowu, no to co ja bardzo mocno wierzę, że świadomość jest kluczem do rozwoju, no więc jeżeli wiemy, że coś takiego mam, ale jest dwudziesty pierwszy wiek, no i ja nie muszę się tak aż kurczowo trzymać, <laughs> załóżmy mojej rodziny pochodzenia, która gdzieś tam funkcjonuje na jakimś innym obszarze niż ja bym chciała, wszyscy są załóżmy, nie wiem, sklepikarzami czy lekarzami, a ja chcę być malarką, <laughs> no to to jest okej, nie grozi mi śmierć <laughs> fizyczna, tak przynajmniej, może ta psychiczna w rozumieniu ranka, ale też e, od to ranka, ale też e, no niekoniecznie te relacje mogą ulegać jakimś modyfikacjom, one nie muszą od razu zostać zerwane, to wszystko jest e, kwestia kompromisów, negocjacji między ludźmi, więc tu w ogóle nie ma żadnych sztywnych reguł, natomiast oczywiście no jakiś tam mm, zagrożenie lub też tego rodzaju zjawisko może zajść, tak, modyfikacja e, relacji w grupach społecznych, w których jesteśmy dzisiaj, a jeżeli zmienimy swoją drogę życiową, zawodową, coś tam może się ruszyć, bo wszystko wpływa na siebie, <laughs> efekt motyla, także i tak się te relacje zmieniają z czasem, tak? Tylko no kwestia, czy my to robimy świadomie, biorąc odpowiedzialność za swoje życie i, i, i dajemy sobie jakieś nowe otwarcia, nowe drogi, może zawiązujemy nowe przyjaźnie, jeszcze bardziej czasem satysfakcjonujące i takie karmiące nas wewnętrznie. No, czy, czy z tego lęku kurczowo trzymamy się czegoś, co gdzieś tam na jakimś etapie wczesnym się zawiązało. Generalnie to jest, słuchajcie, normalne, no chyba każdy z Was ma takie doświadczenie, że no w przedszkolu miałam jakąś tam przyjaciółkę, w podstawówce już miałam inną grupę, <laughs> do której należałam, gimnazjum czy tam liceum jeszcze inną na studiach, a na studiach już ta osoba, z którą się przyjaźniłam w przedszkolu, no to mi się w ogóle wydaje zupełnie odmienna i jak ją spotkam teraz, to <laughs> nie mamy za dużo sobie do powiedzenia. No i to nie jest nawet, że ktoś jest gorszy, lepszy, czy na wyższym, niższym poziomie, tylko jest gdzie indziej, poszedł inną drogą. To jest też naturalne i tylko po prostu chodzi o to, że często w dorosłym życiu my tak stygniemy z tymi zmianami, tak? Nagle nam się wydaje, że no już, już jest ta stabilność, także już tą paczkę, którą mam teraz, to w ogóle mm, tutaj zostaje. Może tak być, jeżeli wszyscy tam czują się dobrze, bezpiecznie i tak chcą, a może tak nie być i to też jest okej w jakimś stopniu. Wszystko zależy od ciebie. No ale to, to generalnie wracając, chciałam powiedzieć o tym, o tych dwóch lękach, czyli lęk przed śmiercią, czyli przed rezygnacją z tego życia, <laughs> swoim życiem, bycia sobą, pozostawieniem czegoś po sobie, no już tak mówiąc, jak to się często mówi, tak, chcę zostawić coś po sobie, czyli właśnie takiej uzyskania takiej nieśmiertelności poprzez tą samorealizację, no a lękiem przed życiem, czyli chę-, chęcią bycia takim stuprocentowo akceptowanym. Nie wiem, czy to i tak jest <laughs> możliwe, bo jak wiecie sami, i tak zawsze komuś się coś tam nie spodoba, co robimy, to jest oczywiste, także to jest też taki stan idealistyczny, no ale wiadomo, że, że im mniej się wyróżniamy, tym mniejszą uwagę na siebie zwracamy. Hmm? No więc to jest to, no i kompleks Jonasza dotyczy właśnie tego lęku przed byciem zauważonym, przed wyjściem przez szereg, przed właśnie osiągnięciem tego swojego sukcesu. To ma mnóstwo składowych, tak? Myślę, że dobrze jest zaznaczyć kwestię tego, tej akceptacji mm, przez grupę, bo to w dużej mierze do tego się sprowadza, ale też wysiłek, no bo jeżeli mamy jakieś mm, odważne marzenie, śmiałe, takie jak założę swoją firmę, swoją markę, rozkręcę lub też, nie wiem, zostanę właśnie <laughs> malarzem, otworzę swoją galerię, no to to się też łączy z wysiłkiem, z takim uporem wewnętrznym, dys-, samodyscypliną. Tego też się boimy. Boimy się wysiłku, boimy się reakcji innych, boimy się po prostu zmiany, no więc często mówimy, często mówimy o lęku przed porażką, a właśnie boimy się sukcesu, bo myślę, że nie wiem, czy, czy to masz, jak mnie słuchasz i teraz o tym powiem, że gdybyś tak naprawdę skupił się na tym, <laughs> na czym ci zależy i co jest dla ciebie ważne, tak naprawdę zrobił wszystko, co możesz w tych ograniczeniach życiowych, jakie masz. Ja nie mówię, że, że masz idealne warunki, na pewno nie. Na pewno jest dużo realnych, takich prawdziwych, nie wymówek, tylko ograniczeń, które mogą ci przeszkodzić, ale nawet w ich ramach, gdybyś przynajmniej spróbował mocno, mocno skoncentrować się, na ile jesteś w stanie, na ile ci warunki domowe, czasowe i inne zdrowotne pozwalają, to co by się mogło stać? No myślę, że przynajmniej trochę byłbyś w stanie, czujesz, że, że, że jakiś progres mógłbyś zrobić i się do tego celu zbliżyć. Może nie tak szybko, może nie od razu. Na pewno jakaś tam by była droga, mm, niekoniecznie usiana <laughs> tylko e, kwiatami w ogóle, tak? Tylko jakieś tam przeszkody się na każdej drodze pojawiają, ale mimo wszystko jest duża szansa, że się uda i to jest to, czego się boimy i to jest właśnie ta refleksja, z którą chcę Cię zostawić. Na ile bardziej boisz się, że Ci się uda i co się wtedy stanie i co za tą zmianą pójdzie, jakie inne drobniejsze zmiany, których też się boisz, a nie myślisz o tym, myśląc o tym celu, o tym marzeniu, a na ile no, z jakiegoś innego powodu się na to nie decydujesz lub też nie osiągasz jeszcze tego, co byś chciał, tak? To jest ta idea, kompleks Jonasza właśnie od biblijnego proroka. To jest właśnie, myślę, ciekawe zjawisko. Mało się o tym mówi, no bo mało kto tak wyraża Ten lęk, tak, czy na sesji coachingowej, czy w jakiejś innej rozmowie, tak, coś bym chciał, ale boję się, że mi się uda, wiesz, to <laughs> nie robię. No nikt tak nie mówi, bo to w ogóle głupio brzmi. Mówimy tam od razu szereg rzeczy, które mogą się nie udać, czyli mówimy o porażkach, ale nie, nie myślimy, czy nie jesteśmy świadomi tego, że tak jak Maslow odkrył i opisał, często boimy się tej swojej najlepszej wersji siebie, spełnienia potencjału i tej takiej, no Otto Rank nazywał to taką boskością w nas, tak? Czyli tą taką kreatywną mm, siłą, tak? Czyli tej, tej naszej kreatywności się boimy, no bo to mogłoby w różne ciekawe <laughs> miejsca nas poprowadzić. Może bardzo, bardzo interesujące, ciekawe rzeczy jesteśmy w stanie zrobić i czasem mamy kontakt z tym, właśnie taki przebłysk tego, na co nas stać, no ale zaraz potem następuje ten autosabotaż, ten kompleks Jonasza się odzywa. <laughs> No więc oceń sam dla siebie, sama dla siebie, na ile to, co powiedziałam, gdzieś cię dotyczy. No i nie mam tu jakiejś złotej recepty, co zrobić. Właśnie myślę, że ta świadomość jest kluczem. No bo jeżeli już wiem, że coś takiego jest i nie dotyczy tylko mnie, <laughs> tylko to jest załóżmy ogólnoludzkie lub bardzo dużej części osób na swojej drodze samorealizacji dotyczy, no to mogę działać mimo to. To też Maslow na to zwrócił uwagę, że nawet Platon, tak, on podał przykład Platona, kojarzycie gościa nadal, myślę. No zanim zaczął głosić swoje dość rewolucyjne <laughs> teorie na temat natury rzeczywistości, też najprawdopodobniej zastanawiał się, czy na pewno <laughs> ma to sens, <laughs> czy na pewno nikt mnie nie skrytykuje. Tak, i, i każdy, no pomyśl sobie o jakimś swoim autorytecie, o osobie, która coś osiągnęła, co tobie e, akurat dla ciebie jest atrakcyjne, tobie się podoba, czy to jest malarz, pisarz, e, jakiś przedsiębiorca. Czy na pewno ta osoba, zanim to osiągnęła, nie miała podobnych bardzo wątpliwości jak ty? Najprawdopodobniej miała, tak? To, co wyróżnia tych ludzi, no to to, że oni mimo wszystko działają. <laughs> No właśnie i, i to jest to, co chciałam powiedzieć. Bardzo mm, się cieszę, jeżeli wysłuchałeś, wysłuchałaś do końca. Zapraszam na coaching dla duszy. Mam nadzieję, że uda mi się nagrać więcej e, filmików dotyczących właśnie mm, tego, co jest moją, moim obszarem zainteresowań i moją samorealizacją, czyli samorealizacja jako taka, coaching, mm, rozwój, rozwój właśnie swojego potencjału. Bardzo Ci dziękuję, serdecznie Cię pozdrawiam. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia.